Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie. W tym materiale chciałbym zaprezentować Wam kilka nowych pająków, które znalazły się u mnie w hodowli. Pochodzą one od Sławka. Ze Sławkiem miałem już jeden filmik z prezentacji jego hodowli. Zapewne będzie można link znaleźć gdzieś z tej strony, bądź w opisie tego filmu. No i co? Przejdźmy może do prezentacji pająków, które od niego dostałem. Zapraszam. Jednym z pająków jest dorosła samica Cyclosternum fasciatum, bądź Davus fasciatus. Tak właśnie powinno się teraz nazywać tego pająka. Ona jeszcze u mnie nie jadła, a już jest przeszło miesiąc. Zobaczymy, może, może drewnojada będzie chciała skubnąć? Co, malutka? Oho! Nie, nie jest zainteresowana. Sławek mówił, że u niego także rzadko kiedy jadła. Przeważnie świeżo po wylince. Napychała się, a później robiła sobie głodówki. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda ten pająk. Jest naprawdę piękny. I jedziemy dalej. O, to kolejny gagatek z pająków otrzymanych od Sławka. Jest to, yy, kiedyś tego pająka nazywano Neochilobraches S P Thailand, obecnie przypisano go do rzędu Phogiellus, o ile dobrze to wymawiam. O. Samiczka dwa D C. Ok, i dalej. Tutaj mamy dorosłą samicę Heterothele villosella. Jest ona już po kopulacjach, że czekam z niecierpliwością na kokonik. Ma ona nieco ponad dwa D C. Tutaj już jest trochę spuchnięta. Myślę, że to dobry znak. Oczywiście samca yy, musiałem ją opierdolić, bo przecież jakże inaczej, prawda? Teraz przyszedł czas na Brachypelma vagans. Widzę, że już u niej trochę podłoże pleśnieje. Niestety teraz jej tego nie zmienię, dopiero jak wrócę z pracy. No tak, tylko chciałem wam zaprezentować tego pająka. Spróbujemy ją nakarmić. Ona akurat zawsze chętnie jadła. <laughs> No. Chętnie przyjmuje pokarm. O ponad sześć D C. Mamy do niej niedorosłego samca. Być może się zgrają i jak on wylinieje na adult, ona również będzie gotowa do dopuszczenia. I jedziemy dalej. Tutaj z kolei mamy niedorosłego jeszcze samca Brachypelma emilia. Samiec rośnie do mojej samiczki, którą kupiłem od Marka Stawczyka. Myślę, że biorąc pod uwagę jego rozmiar, że jest już prawie dorosły. Nie chcesz? Najwyraźniej nie jest zainteresowany tym razem. Samiec ma no, cztery i pół do pięciu D C nawet. Myślę, że myślę, że mógłby być subem, bardzo bym bynajmniej chciał tego. Dobra, żeby nie przedłużać. Tutaj mamy jeszcze niedorosłą samicę Pterinochilus murinus usambara. Taką około czterech D C, spróbujemy ją nakarmić. Naprawdę bardzo ładny pająk. To już jest moja druga samica tego gatunku, którą mam w hodowli. Dziwnie spokojna, coś. Widać, że drewnojad sam się pcha pod helicery, a mimo to no, ona nie przejawia zainteresowania. A, jednak. Dobra. Ostatnim pająkiem, którego dostałem od Sławka, jest dorosła samica Ceratogytus marshalli. Ale nie, nie wiem, czy uda się ją pokazać. Siedzi bowiem w tej norce. Spróbujemy ją wybawić drewnojadem. Yy, samca do niej już zamówiłem. Także będziemy próbować rozmnażać ten gatunek.
Tak jak mówiłem, nie wiem, czy uda się ją wybawić. Z tego co widzę, może być ciężko. Niestety padła mi bateria w lustrzance. Ale tak jak mówiłem, chyba nie uda się go wybawić. O! Jednak warto było poczekać. No dawaj, wszyscy chcą cię zobaczyć. Dobra, w każdym bądź razie tam jest ta samiczka. Tak oto się prezentuje jej terrarium. No i już po ptakach. <laughs> Także dzięki, Sławek, jeszcze raz za pająki. Mam, mam nadzieję, że jeszcze wrócisz do terrarystyki, znaczy do hodowli ptaszników. Sławek sobie zostawił tylko dorosłą samicę Acanthoscurria geniculate i gekony, także niewiele mu tego zostało. A na dzisiaj będzie to wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam na kolejne filmy.